Miałam być wcześniej, ale się nie wyrobiłam. Dzień dobry, kochanie, kochane i kochani, bo panowie widzę, że też jesteście. Ja dzisiaj w drodze. Ciąg dalszy tematu wczorajszego, ale troszkę będzie inna odsłona i chyba zrobię jeszcze jeden dzień, też w tym temacie, ale jeszcze inną odsłonę. Abstrahując od tego, jak to jest nazywane przez tam, co psychologowie nazywają lustrami, czy tam teatrami i tak dalej. Ja mam swoje nazewnictwo, swoje podziały, to żeby łatwiej wytłumaczyć i tak, żeby było bardziej łopatologicznie. I ja to odróżniam w ten sposób, że mówiłam wczoraj o lustrach i czasami macie trudność w zrozumieniu tego, co jest lustrem, bo ja tak nie mam. Mój partner jest uzależniony, a ja nie jestem, tak? Albo mój partner jest przemocowy, a ja nawet muchy bym nie zabiła. No więc gdzie jest to lustro? I chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na to, że w koncepcie lustra jest jeszcze coś, co ja nazywam teatrzykiem. I chciałam, żebyś to zapamiętała, że każdy z nas tworzy swoją własną rzeczywistość. I każdy z nas pisze scenariusz, każdy z nas obstawia rolę, stawia siebie w roli głównej, żeńskiej, <laughs> i stawia pozostałych uczestników tego przedstawienia. Dlatego to nigdy nie jest tak, że nam się coś dzieje i że ktoś nam tutaj specjalnie albo nawet niechcący. Wszystkie osoby ważne w naszym życiu, które się pojawiają, na dłużej albo na krócej, ale z przytupem, to są osoby, które ty zrekrutowałaś do swojego teatrzyka. Dan, nie jesteś jedyny, jest tutaj paru panów jeszcze. Ale miło, miło, drogi rodzynku. I kwestia jest taka, że jeżeli to zaraz wrócę, to będzie teatrzyk i teraz co w tym teatrzyku tak naprawdę się musi wydarzyć? Zasada podobne przyciąga podobne. To jest to, co częściowo mówiłam o tym wczoraj, natomiast funkcjonuje to znowu, to nie to, ja jestem taka dobra, no to na pewno przyciągnę sobie dobrego mężczyznę. Nie, chodzi o wibracje aktywne, które mamy w nas. To są nasze magnesy i my bardzo często nie mamy ich świadomości. I po to przyciągamy różne historie, że to, czego nie widzimy gołym okiem, żeby nam zostało pokazane poprzez Poprzez te siniaki na sercu, na tyłku, na ego, na emocjach i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest jedyny sposób, żebyśmy zauważyli, że tam jest cały czas aktywna wibracja. I jak ja, ostatnio wpadło mi w jakieś tam nagranie kogoś, kto zajmuje się relacjami i było o tym, że trafiłam na ukrytego narcyza. Ja po prostu myślałam, że padnę ze śmiechu, bo nie ma czegoś takiego jak trafiamy, a jeszcze na kogoś ukrytego. Jeżeli trafiłam na ukrytego narcyza, to tak naprawdę tłumaczenie poprawne jest dopóki nie spotkałam ukrytego narcyza, to nie miałam świadomości, że mam aktywną taką i taką wibrację. Więc dziękuję bardzo, że taka osoba się pojawiła w moim życiu, bo gdyby nie ona, to bym dalej żyła w tej nieświadomości, że mam jakiś gruby temat do przepracowania, który był u mnie ukryty. To tak funkcjonuje, kochani. A jak zaczynamy wyszukiwać teraz informacji o tym, jaki jest ukryty narcyzm, skąd się u niego wziął ten narcyzm, czy to jest z dzieciństwa, czy to jest tamtego jakieś, to totalnie to nie dostaniemy, odrzucamy ten wielki prezent, który tutaj jest dla nas. To wszystko jest dla nas, a nie bo to oni. I dam wam przykłady z mojego życia, do których długo się dokopywałam. Po pierwsze, mój partner ma jakieś coś tam z czarną magią, na zasadzie coś tam ktoś na niego nałożył kiedyś. Mi to wychodziło w różnych procesach, jak pracowałam z moją szamanką, ona też to powiedziała. To jest temat, nad którym on w ogóle nie chce, jakby przewraca oczami. No ja cały czas tak siedziałam w jego ogródku na zasadzie, no tak, bo to on to ma, ciekawe skąd, teraz to jak mu można pomóc, no przecież i zaczęłam zauważać, gdzie to wpływa na jego życie, zaczęłam zauważać, jak to wpływa na nasze życie i dopiero parę tygodni temu usiadłam sobie nad tym i mówię, zaraz, tu nigdy nie chodzi o nich. Skoro to jest taki duży temat, bo to nie, bo jakby nie szukajcie w małych tematach, tak? Już wam to mówiłam wczoraj. Jakby nie zastanawiajcie się nad tym, co takiego mam w sobie, że przyciągnęłam mężczyznę, który lubi czerwone koszule, bo to jest, tam jest jaka, jest, nawet jeżeli coś tam jest, to jest jakaś pierdoła, która nie wpływa na ciebie i zmiana tego nie będzie miała dużego wpływu. Natomiast Natomiast jeżeli są tematy grube, które wpływają na ciebie, które cię triggerują bardzo, tak, które wzbudzają u ciebie jakieś intensywne emocje i tematy, sytuacje, które są intensywne emocjonalnie, to zawsze jest prezent dla ciebie. Więc ja sobie siadłam na tym i mówię, dobrze, o co chodzi z tą czarną magią? Dlaczego przyciągnęłam sobie mężczyznę, który jest pod takim wpływem? I powiem wam, że pociągnęło mnie w takim procesie. Nie pytajcie się mnie, jak zrobić taki proces, bo to tak jakbyście pytały chirurga, w jaki sposób zrobić operację na otwartym sercu 6-godzinną. Ja podam przy okazji, nie dzisiaj, ale w jakimś nagraniu podam wam różne sposoby do pracy z historiami, z przekonaniami. Ale mnie pociągnęło do jakiegoś mojego innego wcielenia, w którym ja byłam po czarnej stronie. Ja uprawiałam czarną magię. Ja wsadzałam ludzi w różne zamknięcia i więzienia pod wpływem czarnej magii. I to po prostu teraz są tego konsekwencje. Jakby tak jak ja się czuję w tej sytuacji bezsilna i uwiązana, to ja jako czarna czarownica działająca po ciemnej stronie robiłam to samo innym. I teraz, więc przyszedł ten czas, moje dziecko coś tam, więc przyszedł ten czas, że dopóki ja patrzyłam na niego i chciałam jego ratować, to po prostu nie widziałam tego, co było cały czas przed moimi oczami, na zasadzie Maja, przyszedł czas na to, żebyś wybaczyła sobie, żebyś poprosiła o wybaczenie te osoby z tego innego wcielenia, te dusze, którym zrobiłaś krzywdę, żebyś ukochała ten czarny aspekt siebie, żebyś mu przywróciła jakby miejsce w swoim sercu, tak? A nie odrzuciła, bo to takie B było, to jest taki wstydliwy temat, no gdzie no tutaj ja czarną magią się kiedyś zajmowałam, tak? Kiedyś znaczy w innym wcieleniu, kochana, nie w tym. Nie robię jakiegoś coming outu o tym, że robię jakieś, że <laughs> zabijam koguty. Co się stało, słońce? Nie działa.
Więc jakby potrzebowałam tego, żeby mi się to nie działa, kocie, może teraz masz. Więc tak naprawdę to cały czas było dla mnie. To cały czas była, tutaj cały czas ta historia była o mnie i cały czas historia była dla mnie. Dlatego czy czarna magia to nasz cień? To nasz cień, tak, jak mamy, jak trylion innych naszych cieni, które mamy. Nie mamy jednego cienia. Jeżeli wrzucasz to w liczbę pojedynczą, to ja bym powiedziała, to jest jeden z. I teraz jest ten czas, to na inne nagranie, ale teraz jest ten czas na to, żeby zauważyć te nasze odrzucone części i żeby je transformować, transmutować i integrować. Także dla mnie to był po prostu taki prezent gruby, bo jak ja połączyłam się z tym moim aspektem, to nagle okazało się, że tam jest zatrzymana bardzo duża energia. To trochę tak, jakbym miała dostęp do wielkiego generatora energetycznego, do którego ja udaję, że nie mam klucza. Bo to tak jak z nożem, mówiłam wam o tym, że nóż można pokroić chleb albo można kogoś zabić. Nóż to nóż, więc umiejętności magiczne, tak to nazwę skrótowo, mogą być wykorzystane dla dobra lub dla zła. W tamtym wcieleniu z jakiegoś powodu używałam je dla zła. Natomiast to nie znaczy, że teraz otwierając ten klucz i łącząc się z tym generatorem energetycznym, nie mogę tego wykorzystać ku dobremu. I ja czułam w moim ciele, jak mi wraca bardzo duża część energii utkwiona i zamknięta wtedy. I to, co powiedziałam, jakby wracam do wątku głównego. Gdybym nie przysiadła i w zasadzie, dobra, nie widzę tego połączenia, nie widzę, jak czarna magia u niego jest połączona ze mną, ale skoro wiem, jak działa prawo, to na pewno jest jakoś połączona. To bym tego nie znalazła i może potrzebowałabym jeszcze 50 innych historii, aż by mnie naprawdę zabolało, żebym się z tym połączyła i żebym to znalazła. Okej? Więc i teraz teatrzyki, bo jeżeli mamy narcyza, to i ktoś powie, ja nie jestem narcystyczna. Powiedziałabym, lustro to byłoby, on jest narcystyczny, ja jestem narcystyczna. Natomiast w teatrzyku to są te role. Jeżeli ktoś ma zagrać ofiarę, to musi być kat. Bo jeżeli kat powie, wiecie co, ja nie gram w tym teatrze, nie gram w tym spektaklu, to tak naprawdę ofiara przestaje być ofiarą. Jeżeli ma być rola ratownika, obsadzona. I jeżeli ratownik ma cokolwiek robić w tym spektaklu, no to musi mieć kogo ratować. Więc musi być kolejna osoba biedna, taka, która sobie nie radzi, po to, żeby ratownik mógł zrealizować swoją rolę. Więc przyglądajcie się, jeżeli będziecie pracowały, jeżeli was zainspiruje, albo już pracujecie z tym tematem luster, to przyjrzyjcie się również temu w taki niebezpośredni sposób właśnie jako te teatrzyki. Jeżeli ja bardzo często to tłumaczę kobietom, bo mój mąż jest przemocowy. Ja mówię, to znaczy, że ty jesteś ofiarą. Wyjdź z roli ofiary, zwolnij siebie z roli ofiary, nie będzie, ten teatrzyk nie będzie dalej funkcjonował. A my co patrzymy? Mój mąż jest przemocowy, w związku z tym powiedz mi, jak mam zmienić mojego męża, żeby przestał być przemocowy. Drugiej osoby się nie zmieni, na drugą osobę nie masz wpływu. Ona ma swoje historie, ona ma swoje przekonania, ona ma swoją karmę, ona ma swoje umowy duszy i tak dalej, i tak dalej. Więc przestańmy wreszcie zaglądać innym do ich ogródków i mówić, jak on się zmieni, to u mnie będzie inaczej. Bo kiedy ty się zmienisz, to się wszystko zmienia. Kiedy ty wychodzisz z roli ofiary, nagle nie ma kata. Kiedy ty wychodzisz z roli ratowniczki, to jest moja funkcja też była, to nagle okazuje się, że nie ma ofiar, a nawet jeżeli druga strona dalej by chciała grać rolę ofiary, bo przecież też mnie przyciągnęła, tak? To już nie ma tego połączenia. To już po prostu ta osoba się robi dla mnie przezroczysta energetycznie. Ona się robi dla mnie jakby już mnie do niej nie ciągnie i ją przestaje ciągnąć do mnie, przynajmniej na tych magnesach, tak? Przynajmniej na tej historii pod tytułem kat ofiara albo ratownik ofiara. I ja bardzo często widzę to w przeróżnych relacjach, nie tylko damsko-męskich, ale z naszymi rodzicami. Boże, bo mój tata taki jest, nie wiem, właśnie biedny, on taki beze mnie sobie nie poradzi, a nagle się okazuje, że ja mówię, jak wyjdź z tej roli ratownika, spójrz na swojego ojca jak na dorosłego faceta, który sobie radzi świetnie. To jest dorosły facet, żył bez ciebie 50 lat, czy 40 parę i jakoś sobie radził. Więc przestań się nim opiekować, wyjdź z tej roli. Ale to jest takie trudne, ale jak daje radę, to nagle się okazuje, że kurczę, ten ojciec jakoś potrafi stanąć na nogi, ba, nawet się zakochał, ba, nawet zaczął coś tam znowu podróżować. Także pamiętajcie o tym, że rozwalanie teatrzyków nie polega na tym, żeby kazać drugiej osobie funkcjonować w innej roli niż ta, do której została zapisana.
Zaraz, kochanie.
Mama, to nie za.
<laughs> No to jak nie działa, to nie działa. Daj, ostatni raz ci pomogę.
Mama, maska. Nie zało. O ja.
Widzę.
Ma się nosy komfare.
Ja też nie wiem, to ja ci później zrobię. Dobra, jeszcze 3 minutki. I także zachęcam, żeby zawsze przyglądać się tym wszystkim wariacjom. Czy to jest bezpośrednie lustro? To jest takie właśnie, zadawaj sobie pytanie, okej, gdzie ja taka jestem? Albo w stosunku do tej osoby, w stosunku do innej osoby, w stosunku do samej siebie. Okej? I to drugie takie, okej, jaki my tutaj teatrze gramy? W jaką rolę ja weszłam? W jakiej roli jest mój partner? Często, bardzo często to jest rola dorosłe dziecko. W obie strony. W rolę mamusi, to facet bardzo często wchodzi w rolę chłopca albo nastolatka. Jak mężczyzna jest w roli tatusia, kobiety bardzo często wchodzą w rolę dziewczynki. I takim tatusiu tutaj, i nagle się okazuje, że nie ma seksu, to już wam mówiłam przy innych nagraniach, tak jakby w innym kontekście, w kontekście dynamiki i polaryzacji, tak, energii damskiej, żeńskiej i męskiej. Natomiast mówię, te teatrzyki są odgrywane w bardzo różnych układach. Klasyczne akcje dzieci, rodzice, nastolatkowie i ten. Jeżeli latasz za swoim dzieckiem, weź tam posprzątaj, weź się ubierz, weź zrób to, bo ty nie robisz, buduje się pewna dynamika i wtedy dziecko wchodzi w rolę tego, co ucieka i nie robi. Więc nam się wydaje, że to ja muszę jeszcze mocniej mówić, tłumaczyć i biegać z batem, żeby dziecko zaczęło robić, a nie zauważam dynamika, która się stworzyła, to jest właśnie taka. Jedno biega, a drugie ucieka. Jedno szuka, drugie się chowa. Tak jak u dzieci, tak jak we wszystkich grach. Jeżeli są ustalone pewne zasady gry, to one będą działały dopóty, dopóki ktoś powie, nie bawię się już. Zmieniamy zasady. Okay? Ale zmiana zasad zaczyna się po swojej stronie. To ty najpierw musisz powiedzieć, stop, przestaję się w to bawić, a nie, o Boże, no ja jestem taka biedna, bo on jest taki. No tak, bo ja trafiłam na ukrytego narcyza. Czasem są rzeczy z innych wcieleń. To tak powiem wam ekstra, natomiast szczerze, nie trafiły mi się jeszcze rzeczy z innych wcieleń, czy u mnie, czy u klientów, które by nie były, nie wywalały i nie były widzialne również w tym wcieleniu. Także powiedziałabym, początek, ten korzeń może iść z jakiegoś innego wcielenia. Tak jak wam dawałam przykład u mnie z tą czarną magią. Natomiast sam temat Natomiast sam temat jest zawsze widzialny w tym życiu, także nie musicie teraz, Boże, ciekawe, co ja mam do przepracowania. To muszę iść do wróżki, do nie wiem, bo terapeuty, do bioenergoterapeuty, teraz będę na siłę szukać. Nie, to naprawdę wychodzi. Wystarczy się przyglądać, wystarczy zwrócić uwagę na dynamikę, jaką masz w ważnych dla ciebie relacjach. Ostatnio taki miałam przypadek na sesji, gdzie w zawodowych sytuacjach zawsze się powtarza ten sam wzorzec, że jest tam super szef, a nagle przychodzi jakieś zastępstwo i to jest zawsze, i to jest kobieta, czy tam odwrotnie, nie jest kobieta, przychodzi mężczyzna jakiś tak i zawsze ta druga osoba, która jest tej przeciwnej płci, zawsze psuje zawodowe relacje. I to już był trzeci przypadek. No i moja powiedzieć, nie no, takiego masz pecha. Nie! Co u ciebie jest aktywnego, że w ten sposób krzyk. Nawet w relacjach zawodowych. Jesteśmy w kokreacji i tworzymy razem z innymi ludźmi, w związku z tym, jeżeli po mojej stronie to wykasuję, jeżeli zneutralizuję tę wibrację, to czy można szukać i zaglądać do poprzednich wcieleń? Powiedziałabym, szukać nie, chyba że tam cię zaciągnie w ten sposób. Ja na siłę nie szukam, nie zaglądam, natomiast jeżeli i zawsze uważam, że większość rzeczy jest tutaj w tym życiu i tak aktywna, w związku z tym nasze życie jest zupełnie wystarczające do tego, żeby coś znaleźć. To, że za jakiś czas przerzuci cię podczas poszukiwań, to co innego, aniżeli no to ja teraz wskakuję specjalnie gdzieś indziej. Jakby to jest zupełnie, zupełnie niepotrzebne i ja znam wiele osób, które utyka później w tematach regresingów i różnych klimatów i zaczyna lata po tych poprzednich wcieleniach, a to aktualne życie jest totalnie do dupy. Więc, bo potem trzeba i tak zrobić pracę aktywną tu, teraz, w tej rzeczywistości. Nawet jak wyczyścisz to stare gdzieś tam skądś, to i tak trzeba nowy ogródek zasadzić tu i teraz. Także nie pchajcie się specjalnie w jakieś tam inne wcielenia. Czy powiedziałam wszystko? Powiedziałam o lustrach wczoraj, powiedziałam o teatrzykach. A pytanie było o dzieci. To jest tak, zawsze pamiętajcie o tym, że jeżeli była długo grana jakaś gra, to trudno się przyzwyczaić do funkcjonowania nowej gry albo do tego, że już starej nie ma. I my jesteśmy bardzo niecierpliwi na zasadzie, to ja wychodzę z mojej gry i chciałabym, żeby po prostu natychmiast druga strona zareagowała. A pamiętajcie, że to potrzeba czasu.
Jeżeli dziecko było bite, nie wiem, adoptujesz dziecko, które było maltretowane, to inny banalny przykład zwierzątka. Ja wzięłam kota, który, czy nie, moja mama chyba wzięła takiego kota, który był tam jakoś głodzony i coś, to ten kot przez rok, pomimo tego, że dostawał przez rok regularne jedzenie i był bardzo kochany i bardzo dopieszczany i w bardzo bezpiecznej przestrzeni, on jeszcze rok później, jak jadł, to w takim tempie i warczał na wszystkie koty w okolicy, żeby broń Boże mu nikt nie zabrał. Rok później. Więc jakby musimy też wziąć tę poprawkę, że pewne mechanizmy, które były stworzone, nawet na poziomie mózgu, na połączenia, które się pojawiły podczas trwania tej gry, tej zabawy, one potrzebują pewnego czasu na to, żeby się zdezaktywowały i na to, żeby podłączyły się, powstały nowe połączenia. Także to, że ja bardzo często widzę ten koncept, no to ja tutaj przestaję coś robić, nawet w relacjach damsko-męskich. No ja wyszłam z mojej męskiej energii, no tydzień, a on jeszcze nie wyszedł, a on jeszcze nie jest w swojej męskiej, no Boże, nie, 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 no skoro on tak dalej, no to widocznie nie zadziałało, fru, wskakujesz z powrotem w dawną rolę. Nie, jeżeli ja wychodzę z mojej roli, to ja z niej wychodzę. I nie wskakuję w nią znowu, ponieważ tylko dlatego, że ta druga osoba jeszcze żyje iluzją, że gramy stary spektakl. Tutaj potrzeba czasu, nie powiem wam, to potrwa tydzień, miesiąc czy rok. Myślę, że tego się nie da określić. To zależy też, jak szybko ta druga osoba się obudzi i na jej gotowość. Natomiast to nie znaczy, że ty masz wskakiwać znowu w tę rolę tylko dlatego, że ta druga osoba jeszcze funkcjonuje w starym koncepcie. Okay? Nienawidzę, jak ludzie mnie okłamują, boli mnie to rozczarowanie, bo osoba miała być dobrym człowiekiem. Osoba miała być dobrym człowiekiem, to jest totalna iluzja oczekiwań. A gdzie jest powiedziane, że ona miała być dobrym człowiekiem? Poza tym, gdzie jest powiedziane, że dobrzy ludzie nie oszukują? Jak dla mnie ludzie cię okłamują, bo ty oszukujesz sama siebie. Ty oszukujesz siebie, wymyśliłaś sobie jakiś idealny świat, taki, że ludzie nie okłamują. Więc przestań siebie okłamywać, że ludzie nie okłamują. I akceptacja i bycie oczekiwaniem bez oczekiwań to jest jeden z tych pierwszych elementów, o których wczoraj mówiłam, okej? Potem to jest takie, ja tutaj wyczułam taką energię ofiary znowu, to takie, no bo ja jestem taka prawdomówna, a tu wszyscy dookoła mnie okłamują. No więc koniec z naiwnością, koniec z udawaniem małej dziewczynki, tylko jestem dorosła i zaczynam być uważniejsza na to, w jakim towarzystwie się obracam, Jakich mam ludzi dookoła, a jeżeli ktoś mnie okłamie, no to mnie okłamie. Ostatni wątek. Dziękuję za to pytanie, bo ono mnie zainspirowało do jeszcze, żeby wam powiedzieć o jednej części. A propos, tu nigdy nie chodzi o nich. Bo tu nigdy nie chodzi o nich. To idzie, to jest również w drugą stronę. Tu nigdy nie chodzi o nas. Chodzi o to, że ja bardzo często widzę, że przychodzicie i mówicie, jak on mógł mi to zrobić? Natomiast to jest jego. On ma swoją część, tu nigdy nie chodzi o nich. I jeżeli facet przychodzi, bo ty nie powinnaś tego robić, bo ty nie powinnaś tak się zachowywać, bo ty powinnaś zachowywać się inaczej, bo ty powinnaś być taka, śmaka i owaka. I my mam tendencję, to ja się zaczynam zmieniać. Tutaj ta część jest jakaś do przepracowania, po mojej stronie.
Mówi.
Poczekaj, kochanie, 3 minuty.
Nie maj.
Nie. A tutaj chodzi, a to, że on coś chce i on tutaj ci mówi zmień to, zmień to, zmień to, to jest też jego część. Także ja wiem, że bardziej wam teraz zamotałam niż rozjaśniłam, natomiast chciałabym, żeby jakby to już później kwestia waszej świadomości i tego najpierw zawsze sprawdzić ze sobą, co jest moje i jeżeli coś jest moje, to pracować. Nie latać za innym. Ja zauważam taką, macie taką tendencję czasami. Ja czasami dostaję taką wiadomość gdzieś tam w jakimś komentarzu typu, jak ja coś o czymś opowiadam, nie wiem, na przykład o narcyzach,